Jeżeli chcesz tanio kupić coinsy, to... Siema, z tej strony Domanu. Wiem, że po takiej przerwie powinna wejść teraz jako pierwsza trzecia część poradnika do Fify, ale to, co się wczoraj stało, po prostu wymaga jakiegoś skromnego komentarza. A więc co my tu mamy? E A postanowiło wprowadzić stałe ograniczenia cen kart, ustalając dla nich swój przedział cenowy. Zrobili to, ponieważ rynek od lat jest rujnowany przez coinsellerów i to głównie przez nich ceny tak gwałtownie rosły, bo w FIFA jedenaście za milion dwieście tysięcy monet złożyłem skład rzadkich kart bez informów z najwyższymi overallami w grze, a obecnie za samego Ronaldo trzeba zapłacić ponad sześć milionów. Jak widzicie, to nie jest jakiś skromny skok cen w górę. Jak się spojrzy na pięć ostatnich F I F, to te ceny zapieprzają w górę jak w ciągu Fibonacciego. To ograniczenie pewnie znacznie utrudni życie coinsellerom i E A wyszło z założenia, że ludzie teraz zamiast kupować coinsy będą wydawać pieniądze na FIFA Points i otwierać będą paczki, więc E A na tym zarobi. Bo jeżeli chcecie zarobić na kartę Toty Ronaldo grając mecze, to grając codziennie przez godzinę za jakieś trzynaście lat lub nieco więcej dorobicie się w końcu tej karty. Kto na tej łatce zyska? Ci najsłabsi na pewno, ale oni i tak żadnej paczki za FIFA Points nie otworzą. A kto na tym straci? Ci, którzy kupują coinsy i często nie mają pojęcia o tradingu, w tym wielu youtuberów. No tu akurat oliwa sprawiedliwa, dobrze łotrą, bo to przez nich głównie ten rynek jest zrujnowany, chociaż akurat w zarabianiu zrujnowany rynek bardzo pomagał. No i trzecia grupa, która akurat też straci, to właśnie ta najmniej liczna, do której ja należę, czyli traderzy. Na przestrzeni F I F bez ograniczeń cenowych nauczyłem się już takiego tradingu, że nie poświęcając praktycznie czasu na handlowanie potrafiłem znaleźć takie luki w markecie, na których umiałem na przykład w FIFA czternaście zarobić w dwa dni na Toty Ronaldo albo cały skład Totsów z Barclays Premier League. Najlepiej zawsze zarabiało się od marca do lipca, dlatego właśnie kilka dni temu rozpocząłem trading, w którym z dwudziestu tysięcy wybiłem się w sześć dni na trzy i pół miliona. Już teraz zaczynam naprawdę dobrze handlować i miało mi to przynieść Pele i Gullita na przestrzeni kilku, może kilkunastu dni, ale z trzydziestu ośmiu kart, którymi teraz handlowałem, po tej aktualizacji zarobić mogę być może na dwóch i jeśli już, to znacznie, znacznie mniej niż przed łatką. Ale to tak zwykle w świecie bywa, jeśli ktoś dorobi się nieuczciwie i w końcu kto inny dobierze mu się do dupy, to przy okazji ucierpią ci, którzy dorobili się uczciwie. Teraz zwróćmy jeszcze uwagę na te przedziały cenowe wyznaczone przez E A. Czy to robiła istota rozumna? Dlaczego taka wątpliwość? Ponieważ inform Dawida Silwy na C A M oceniony na osiemdziesiąt osiem ma przedział cenowy pięćset do siedemset pięćdziesiąt tysięcy, a jego S I F osiemdziesiąt dziewięć również na C A M ma przedział cenowy czterysta sześćdziesiąt do sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Pytanie jest takie, czy E A jest takie głupie i takie leniwe, że te przedziały cenowe zostały przydzielone przez komputer automatycznie, a akurat z racji crash marketu jego S I F był tańszy od I F a, to tak zostało? Czyli to wygląda tak, jakby E A powiedziało, że coinsellerzy mają nad nimi władzę. Czy może E A sugeruje, że potrafi zrobić S I F a słabszego od I F a?
Której z tej opcji nie wybrać, a innych nie widzę, to będzie pojazd po E A przez E A. Ale to jeszcze nie koniec, bo są lepsze hity. Legenda Roberto Carlosa, który ostatnio kosztował dziewięć milionów monet, a najtaniej w historii zaobserwowano go za trzy i pół miliona monet, dostała przedział cenowy, uwaga, milion pięćset tysięcy do trzech milionów. <laughs> To jest wyeliminowanie tej karty z rynku, bo przy tej cenie będzie znikać od razu na pięćdziesiątej dziewiątej minucie. Jeśli nawet kupicie go za te trzy miliony i uznacie, że jest słaby, po czym postanowicie go sprzedać, to sprzedacie go również za trzy miliony, czyli będziecie na minusie sto pięćdziesiąt tysięcy przez E A Tax. Kolejną rzeczą, jaką chciałem tutaj zaznaczyć, jest to, że wszystkie karty muszą zostać teraz wystawione z ceną kup teraz. Już nie można puścić luzem karty na licytację. Musi być zawsze dostępna do natychmiastowego zakupu. Aha, jeszcze gdybyście myśleli, że możecie sobie sprzedać stroje, stroje albo jakieś kontrakty za jeden milion, to oczywiście nie, bo te karty mają nałożony limit od stu pięćdziesięciu monet do pięciu tysięcy. A no i oczywiście dla tych, którzy chcą teraz rzucić FIFA o ścianę, polecam alternatywę. Gimby nie znają, ale ta gra staje się poważną konkurencją dla obecnej FIFA, bo obecny P S to się w ogóle nie liczy. Zobaczcie, tu są legendy, taki Carlos albo Van Nistelrooy albo Bergkamp, to grają jeszcze we własnych klubach, ale w klasycznych drużynach są Gullit, Pele, a nawet Maradona, którego nie ma w FIFA. Po prostu polecam. Na dzisiaj to tyle, do zobaczenia wkrótce.